Do 24 lutego prezentujemy na terenie Centrum Handlowego Gemini Park Tarnów wystawę motoryzacyjną MotoGemini, edycja piąta. Wystawa ta cieszy się niezwykle wielką popularnością wśród klientów oraz dealerów tarnowskich. Klienci mogą na jednej powierzchni obejrzeć wiele modeli samochodowych, a nie jest to zbyt łatwe w momencie, gdy do samochodów trzeba pojechać do salonu. W tym roku na wystawie prezentujemy marki takie jak Kia, Citroen, Nissan, Peugeot, Fiat, Alfa Romeo, Lancia, Volkswagen.
Prezentowany tutaj model jest dla polskiej czteroosobowej, pięcioosobowej rodziny. Pomieści wszystkie potrzebne rzeczy na każdą okazję.
Mam 20-letniego Hyundai'a. Muszę coś zmienić, bo po prostu już mam przejechane 200 tysięcy i szukam auta. Myślę, że w takich hipermarketach dużych to myślę, że to jest zasadne, żeby po prostu stały tu. No. I ludzie chodzą i zawsze, zawsze oko przyciągnie, prawda?
Zawsze dla naszych klientów mamy jakąś niespodziankę i w dniach 23 i 24 lutego zapraszam serdecznie na pokaz car wrapping, czyli oklejanie samochodów. Bardzo popularne na zachodzie, w Polsce jeszcze nie, ale wśród tuningowców jak najbardziej jest to znany temat. Szczegóły Państwo znajdą na naszej stronie www oraz na Facebooku. Jeszcze raz serdecznie zapraszam.